Fundacja powstała przy szpitalu Drewnica, ale my, pracując w szpitalu z osobami z problemami psychicznymi, od dawna zauważaliśmy, że nie jest to tylko problem czysto medyczny, psychiatryczny. Te osoby wymagają wsparcia na różnym poziomie, związanym często z oddziaływaniami społecznymi, różnego rodzaju terapeutycznymi. Żeby wyjść naprzeciw tym wyzwaniom, żeby móc zapewnić naszym podopiecznym taką szeroką, kompleksową opiekę, ofertę wsparcia w różnorodnych obszarach ich życia, postanowiliśmy założyć fundację, dzięki której możemy tego rodzaju cele realizować. Skupiliśmy się szczególnie na organizowaniu pomocy dla osób z zespołami otępiennymi, z chorobą Alzheimera. Podjęliśmy się organizacji tak zwanych dziennych domów opieki, które mają na celu wsparcie osób na wczesnym etapie choroby otępiennej. Wczesny okres choroby otępiennej jest to taki etap choroby, w którym bardzo dużo osiągnąć można poprzez stosowanie różnorodnych oddziaływań terapeutycznych, psychologicznych, fizjoterapeutycznych, różnego rodzaju.
Osoby, które uczestniczą w naszym projekcie, przede wszystkim mają możliwość ćwiczenia procesów poznawczych. Dokładnie chodzi tutaj o ćwiczenie pamięci, koncentracji uwagi, myślenia abstrakcyjnego. Wszystko to, co tutaj się odbywa na co dzień, ma wpływ na spowolnienie procesu choroby Alzheimera. Jest to choroba, której nie zatrzymamy, natomiast poprzez właśnie takie działania jesteśmy w stanie pomóc Państwu w tym, żeby jak najdłużej te procesy funkcjonowały w miarę dobrym poziomie. To jest jeden aspekt. Kolejnym aspektem jest to, że poprzez uczestniczenie w tych zajęciach nasi seniorzy utrzymują długo swoją samodzielność, dlatego że uczestnicząc chociażby w treningach kulinarnych, trenują to, w jaki sposób przygotować sobie herbatę, kawę, jak zrobić sobie kanapkę, kroją, mieszają i to oprócz tego, że utrzymuje ich samodzielność, to dodatkowo pozwala ćwiczyć na przykład motorykę ręki. Osoby starsze mają często problemy ze stawami, tutaj na co dzień tak naprawdę trzymając drobne przedmioty, oni te ręce utrzymują w dobrej kondycji. Uczestniczą też na co dzień w zajęciach plastycznych i tutaj również te zajęcia mają na celu to, żeby właśnie ćwiczyć małą motorykę, ale też żeby uruchamiać wyobraźnię, żeby dawać takie poczucie, że niezależnie od wieku, niezależnie od tego, jak bardzo ta choroba jest zaawansowana, takie osoby są w stanie stworzyć coś pięknego.
Bardzo ważnym elementem poprawy funkcjonowania osób z zespołami otępiennymi są różnego rodzaju aktywności zewnętrzne. W tym celu organizujemy również wycieczki, krótkie, jednodniowe, do ciekawych miejsc, połączone ze zwiedzaniem zabytków albo uczestnictwem w różnego rodzaju imprezach kulturalnych.
Uczestnictwo w naszych zajęciach daje jeszcze bardzo, moim zdaniem, taką kluczową kwestię dodaną. To znaczy, to są osoby, które na co dzień mało kontaktują się z osobami w swoim wieku. Też niektórzy mieszkają sami, niektórzy mieszkają z rodzinami, ale te rodziny też żyją w swoim pędzie. Natomiast tutaj mają możliwość tego, aby doświadczyć bycia częścią grupy. Mają możliwość poczuć się częścią wspólnoty. Oni otrzymują tutaj bardzo dużą porcję uwagi, otrzymują taki uśmiech. Często słyszymy, że to, że wchodzą tutaj i na dzień dobry jesteśmy otwarci na nich, że czekamy, że tak naprawdę po każdej osobie z personelu oni widzą i czują to, że my jesteśmy szczerze zaangażowani w to, żeby być z nimi na co dzień, to jest to powód do tego, żeby oni w ogóle wstawali i żeby im się chciało tak naprawdę organizować cały dzień od nowa.